Siema. Słuchajcie, tak się składa, że w momencie, w którym to nagrywam, nie jest już piłkarzem Ajaxu Jordan Henderson. Zarówno Ajax, jak i sam Jordan Henderson zgodzili się, że tę relację należy zakończyć. Kontrakt został rozwiązany za porozumieniem stron i nie mamy sytuacji, w której no, wypełniony by został on do końca, czyli do mm, końca nadchodzącego sezonu dwadzieścia pięć dwadzieścia sześć, bo do trzydziestego czerwca dwadzieścia sześć właśnie Henderson miał podpisany z Ajaxem kontrakt. Kończy się zatem jego przygoda w Ajaxie. Półtora sezonu spędził Henderson w Amsterdamie i naprawdę trudno jest jednoznacznie ten okres mm, oceniać. pięćdziesiąt siedem spotkań rozegrał Anglik w barwach mojego ukochanego klubu. Jeden gol w trakcie tego pobytu to nie jest żaden problem. Problemem natomiast jest to, że Jordan Henderson przez ten cały czas raptem dwadzieścia osiem razy przez półtorej sezonu wychodził na murawę jako piłkarz wyjściowej jedenastki. To raptem czterdzieści dwa procent występów od pierwszej minuty w meczach, w, od kiedy pojawił się w ogóle w Amsterdamie. Raz leczył urazy, raz nie do końca był jeszcze gotowy fizycznie, a to gdzieś tam w połowie sezonu były spekulacje, że może będzie chciał odejść do jakiegoś tam Monako, jeśli mnie pamięć nie myli. No naprawdę żenująco niska ta liczba ostatecznie jest. No i w tym kontekście naprawdę trudno się dziwić, że swojego zdecydowanie najlepiej zarabiającego piłkarza Ajax chciał się po prostu pozbyć z listy płac, zwłaszcza że no jesteśmy w takim etapie, jeżeli chodzi o budowę drużyny z Amsterdamu, że nie brakuje doświadczonych zawodników. Jest Davy Klaassen, jest Steven Berghuis, jest Wout Weghorst, jest Remco Pasveer też chociażby. Naprawdę to nie jest drużyna juniorów, to nie jest tak, że Ajax tak klasycznie jak zawsze jest drużyną zupełnych młokosów i że mm, nie ma kto tam trzymać presji i tak dalej. No nic takiego nie ma miejsca. Krótko mówiąc, nawet jeżeli Henderson z całego tego grona jest zdecydowanie najbardziej charyzmatycznym piłkarzem i tego mu nie zabieram i też nie twierdzę, że niczego dla Ajaxu nie zrobił, no ale mając to na uwadze, naprawdę zrozumiałym jest, że można się chcieć było tego zawodnika po prostu pozbyć. A sam Henderson no dawał raz na jakiś czas gdzieś tam sygnały, że to też nie jest jego najbardziej wymarzone miejsce na ziemi i to też nie jest tak, że jakoś mocno zarzucam Hendersonowi brak profesjonalizmu, zaangażowania czy cokolwiek w tym stylu, no ale widać było, że to nie jest jego miejsce na ziemi po prostu. No i też należy jasno, bardzo jasno sobie powiedzieć, że istnieje taki piłkarz jak Jorthy Mokio, który momentami był w stanie Anglika wygryzać ze składu. Jest to bardzo młody Belg, który zachwycił już nie raz i nie dwa. Fizycznie Silniejszy, po prostu bardziej wybiegany i tak dalej, technicznie też lepszy od Hendersona. Jasne, destrukcji jeszcze ma trochę do nauki, ale tutaj jestem przekonany, że raczej prędzej niż później nadrobi te wszystkie zaległości. I ja nie mówię, że on jest już teraz dużo lepszym piłkarzem od Hendersona, ale jest wystarczająco blisko jego aktualnego poziomu, żeby gościa o takiej pensji jak Anglik po prostu pożegnać. No i zanim trafił do Amsterdamu, to Henderson oczywiście miał całkiem barwną karierę. Zaczynał w Sunderlandzie, trafił do Liverpoolu, tam jakieś pięćset meczów zagrał. Jako kapitan klubu wygrywał Ligę Mistrzów, wygrywał Ligę Angielską i inne różne rzeczy, także zapisał się na trwałe w historii angielskiej piłki nożnej, nawet jeżeli nie był jakoś super mocno ceniony jako magik na boisku, nawet przez własnych kibiców. Zawsze jednak uznawany za pracowitego piłkarza, no miał jakąś tam renomę. No i jak już skończyło się to jego najbardziej primowe kopanie w piłkę, otrzymał propozycję transferu do Arabii Saudyjskiej. No i został piłkarzem Al-Ettifaq. I no tutaj pojawił się pewien zgrzycik, e, delikatniutki, bo Jordan Henderson zawsze był uważany, e, czy zawsze sam siebie przedstawiał też, o może w ten sposób powinienem powiedzieć, e, jako obrońca hmm, mniejszości seksualnych w taki czy inny sposób e, pojmowanych, L G B T plus po prostu, e, takich osób. No i poszedł do Arabii Saudyjskiej. Jak jego tęczowe sznurówki, jak jego noszenie tęczowej opaski odnosiło się do tego, że idzie do kraju, w którym homoseksualizm po prostu jest nielegalny. W Arabii Saudyjskiej, jak to niektórzy niezbyt elegancko mówią, kochanie inaczej, no jest karane więzieniem, a nawet śmiercią. Także wiele hmm, tych środowisk gejowskich, lesbijskich i, i innych, którzy no, po prostu reprezentują takie czy inne mniejszości, no czuli się zdradzeni. Został uznany za wielkiego oszusta po prostu Henderson. Ja to doskonale rozumiem. Też wiele zarzutów było o sportwashing tak zwany, że ten piłkarz ma tam iść po to, żeby pokazać, że ta Arabia to nie jest aż taka zła i że to jest super i w ogóle. No i ciężko jest odmawiać podstaw takim zarzutom, nie? No i sam Henderson twierdził, że jego przekonania się nie zmieniły, tylko poszedł grać w takie, a nie inne miejsce, no w oczywisty sposób. Był to taki totalny moralny zgrzyt, który wielu osobom nie pasował, ale z drugiej strony bardzo szybko z tego El Ettifaq odszedł Henderson. Po opuszczeniu klubu z Półwyspu Arabskiego sam Henderson powiedział, że błędem było tam pójść i że po prostu nie odnalazł się w tamtej rzeczywistości. I też wydaje mi się, że jako bajeczki można ocenić to, że chciał tam walczyć o zmianę tego, co się dzieje w kraju i w społeczeństwie. No gdzie jeden piłkarz, któremu płacisz jakieś chore pieniądze, jest w stanie coś takiego zrobić? No, panie Jordanie, pan, pan już nie masz ośmiu lat. No ale dobra, nie zamierzam się tutaj nad tym znęcać. Wydaje mi się, że po prostu za ka- to w ogóle nie jest istotne w kontekście Ajaxu tak naprawdę, ale za każdym razem, kiedy mowa o Jordanie Hendersonie, to warto o tym po prostu powiedzieć. Takiego, z takiego tutaj e, wychodzę z założenia po prostu, nie? No w każdym razie Henderson grał, powiedzmy już nawet będąc całkiem hojnym i e, pozytywnie nastawionym do Anglika, zagrał około połowę możliwych spotkań, będąc najlepiej opłacanym w historii klubu piłkarzem i to zdecydowanie. Dał trochę charakteru tej drużynie, to na pewno. Wykazywał zaangażowanie, kiedy już grał. Był obecny na boisku w trakcie tych jednych z najlepszych spotkań Francesco Fariolego. Nie odbieram mu tego absolutnie i wydaje mi się, że to był, że to był transfer, czy ten pobyt Hendersona był potrzebny, tak? Że możliwe, że to był ktoś, kto powinien trochę tak stryknąć i w pewien sposób mm, gdzieś zmazać ten gen przegrywa, który za Maurice'a Steijna pojawił się w Amsterdamie. Wydaje mi się, że do pewnego stopnia udało się to osiągnąć, ale też w doskonałym, w idealnym, w dokładnie takim jak trzeba momencie klub z Anglikiem się żegna. Bez trofeów, bez sukcesów, z gigantycznym zawodem za, za sprawą ubiegłego sezonu. Ale cóż, czasami tak się po prostu zdarza. Krótko mówiąc, dzięki za wszystko, Jordan. Chciałeś dobrze, jak to się zwykło mawiać. Wyszło, wyszło znośnie, może tak, chyba wydaje mi się, że, że tak można powiedzieć. Powodzenia, zakładam, że, że w Anglii po prostu, czy, czy w Monako też takie się tam znowu pojawiały doniesienia. No chyba tyle. Dzięki. I dzięki wam również za obejrzenie tego filmu do końca, jeżeli faktycznie udało wam się do końca dotrwać i jeżeli coś takiego miało miejsce i do końca dotarliście, to bądźcie tacy mili i napiszcie w komentarzu tęcza nad Liverpoolem. Dzięki za uwagę. Cześć.